Jakiś czas temu zrobiłem materiał na tym kanale o tym, że jesteśmy zalani chińskimi narzędziami, maszynami, automatami, robotami na poprzednich targach Warsaw Industry Week, a dzisiaj jesteśmy na Automotive Parts Expo i zobaczycie, że jest to samo, tylko że w kwestii motoryzacji. Wszystkie elementy, takie naj-, nawet najmniejsze, są produkowane przez chińskich producentów. Pokażę wam, ile dzisiaj tego jest. To jest niesamowite.
Uh, we are a manufacturer of uh, turbochargers and related parts. Now we produce more than one thousand four hundred types.
Okay.
So, yeah.
Uh, tell us the details about the production and uh, how many of these parts are you uh, exporting to Poland?
In fact, uh, uh, whatever uh, Poland or Europe is, they are the one of the most important market for us. We sell so many. So I can't give you a certain date, but uh, we are very optimistic for this uh, market, especially for Poland. Yes.
Okay. Chciałem się dowiedzieć, co pan sądzi o tym, że tak jest dużo producentów różnych części chińskich w Polsce.
Nie, nie ma się czemu dziwić. Oni są największym producentem części samochodowych.
Mhm.
Ale wszystko idzie w dobrym kierunku.
Jakim?
General Motors zabronił montować części chińskich w swoich samochodach. A u nas y, tak naprawdę przemysł y, producentów części został zlikwidowany na początku lat dziewięćdziesiątych. Wtedy, kiedy y, Fiat przejął fabrykę samochodów małolitrażowych.
Mhm.
I zero jak będziemy mieli, to już wtedy, wtedy odbudujemy przemysł. Ale na, na razie puste pola są po, po wyciętych drzewach.
To ile lat jeszcze będziemy czekać na tę mizerę?
W ogóle nie będzie jej. Dzielnica Chin czy jakaś prowincja przyjechała ze swoimi producentami. Tutaj można wszystko złożyć, no, nawet te, z tych części można samochód praktycznie złożyć na, na tych targach.
Mhm. Dokładnie tak. Czyli produkują wszystko, absolutnie wszystko od, od A do Z.
Wszystko.
Zobaczcie, jaka wielka skala, jak wielkie alufelgi. Chińskie alufelgi, chińskie alufelgi.
To Europe, we have uh, we have a S K U for almost six hundred S K U, different S K U. Yes.
sześćset różnych części, które tutaj są sprzedawane. Wow, nice.
Z naszej branży akurat z, z tuningu czy motorsportu jest wiele firm, których produkty e, produkowane tutaj na miejscu w Polsce e, są uznawane za jedne z najlepszych na świecie, więc, więc to jest fajne.
Okay, bo, bo, bo po prostu mamy takie wrażenie, bo tam dalej mamy sto stanowisk chińskich producentów z części, więc wrażenie jest takie, że nikt w Polsce już nie produkuje. Jaka jest prawda?
No nie da się ukryć, że Chiny są potentatem, jeżeli chodzi o możliwości produkcyjne różnego rodzaju elementów e, i, i tak jakby specjalizują się w tym i produkcja różnych produktów jest dość prosta. Natomiast e, problemem jest wymyślenie to, co produkować albo z czego produkować i tutaj właśnie jest szerokie pole do popisu jeszcze dla, dla inżynierów e, też polskich, z których Polska właśnie słynie, e, w wymyślaniu konstrukcji i produktów, które spokojnie z, z dumą możemy sprzedawać na całym świecie.
Po prostu muszą być wyższej jakości w innych niszach, aniżeli takie tradycyjne mm, przedmioty.
Łatwo jest kopiować produkty, które już istnieją na rynku, natomiast problemem jest e, pojawianie się nowych. No, motoryzacja się rozwija, e, technologie idą do przodu e, i tutaj potrzeba czegoś więcej niż tylko produkcji samego elementu. Tu trzeba mieć troszeczkę wiedzy inżynieryjnej, trzeba szukać tych nowych rozwiązań na rynku i w tym Polska naprawdę nie ma się czego wstydzić.
Byłem akcjonariuszem Inter Cars. Widzę, że tuning to jest dodatkowy jakiś segment otwarty, żeby się specyfik- specyficznie skupiać na tym tuningu, motorsporcie i cztery na cztery.
Dokładnie tak, dokładnie tak. My jesteśmy działem tuningu i offroadu Intercarsu, więc my e, dość mocno siedzimy właśnie w częściach, o których mówiłem, czyli tych innowacyjnych rozwiązaniach, które są e, dużo wyższej jakości i do zastosowania w autach ulicznych, sportowych, terenowych. E,
Okej, tam gdzie jest jakość ważniejsza niż to, że jest tani sprzęt.
Tak, nie tylko jakość, ale wytrzymałość albo rozwiązania konstrukcyjne, bo tutaj elementy zawieszenia w niektórych pojazdach nie mają za dużo wspólnego na przykład z odpowiednikami seryjnymi, więc to są takie produkty, które możemy zaoferować właśnie dla specyficznych klientów, którzy szukają czegoś więcej od swojego pojazdu.
Okay. Czy któreś z tych tutaj części to są właśnie polskie, czy nie?
Czy coś, czy coś nam może pan pokazać?
Tutaj, akurat tutaj nie, akurat tutaj nie, chociaż Brembo, e, jedna z najbardziej znanych marek na świecie produkujących elementy układów hamulcowych, ma również fabryki w Polsce i to bardzo duże, więc myślę, że większość, e, większość tarcz, e, oferty w ogóle Brembo, która jest produkowana do aut e, seryjnych w Polsce, to są produkty wyprodukowane w Polsce. Oczywiście są też dwie czy trzy fabryki we Włoszech, z których my też zaopatrujemy się w części właśnie do motorsportu. E, natomiast faktycznie tarcze Brembo, Brembo Max e, są produkowane w Polsce, więc to jest polski produkt, ale mamy też bardzo fajnych producentów e, elastomerów, po, poliuretanów do elementów zawieszeń, e, które są produkowane w Polsce i bardzo znane już też na świecie.
Jesteśmy polskim producentem, jak najbardziej, od y, cały park maszyn, od, od y, zera do, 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 że tak powiem, do wszystkiego, prawda, więc y, budujemy całe zawieszenia od, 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 od podstaw. Więc mówię, cały park y, maszynowy plus y, konstruktorzy, wykonawstwo, wszystko sto procent polskie.
Niech pan opowie o tych produktach. To rozumiem, co produkujecie. Co to jest, jak to, w czym to pomaga i dlaczego to właśnie wy macie lepszy produkt niż chińscy konkurenci, którzy też tu są.
Dlatego po polskie. <laughs> To, to, to jest pierwsze, pierwsze, najważniejsze, więc y, ogólnie produkujemy tuleje poliuretanowe do zawieszeń samochodowych, no, które są zarówno stosowane do aut y, takich codziennych, jak również i w motorsporcie.
E, Jakość jest na najwyższym poziomie i generalnie od kilku lat już jeżdżę na tulejach właśnie od M P B S-a.
Mhm.
Nie narzekam. E, Przez trzy lata w jednym aucie są te same tuleje, więc to mówi samo za siebie.
Mhm. No właśnie, co sądzisz? Bo mamy takie tutaj wrażenie, że jest tylko i wyłącznie chińscy producenci części e, tutaj zamiennych. Co sądzisz o tym fakcie?
Generalnie no bardzo mocno Chiny czuć tutaj na plecach, jeśli chodzi o handel i generalnie wszystkie produkty. E, No ale myślę, że tutaj polscy producenci jakoś dadzą radę i utrzymają się, ale wiadomo, muszą dbać o tą jakość.
Mhm.
Dzień dobry, Piotr Szczęsny, firma Orlen Oil.
E, właśnie, chciałem się dowiedzieć, czy, po, czy w Polsce produkuje się oleje Orlen, Oil?
Zdecydowanie wszystkie produkty, które, które są dostępne na rynkach nie tylko polskich, bo jesteśmy w siedemdziesięciu pięciu krajach świata, produkowane są w naszych polskich rafineriach.
Okej, a ile tego się produkuje i jakie to są produkty?
Jeśli chodzi o, o, o ilości, to cały czas reagujemy na potrzeby naszych klientów, naszych dystrybutorów, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeśli chodzi o produktowość, jeśli chodzi o motoryzacja, jesteśmy w stanie pokryć zapotrzebowanie na specyfikację odpowiednie w, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Czyli generalnie do motoryzacji, która jest obecna na naszych drogach, produkujemy środki, które będą odpowiednikiem w, w zastosowaniu w tych, w tych pojazdach.
Niech pan powie w takim razie, jak wygląda konkurencja właśnie z chińskimi producentami oleju, czy też zalewa to europejski rynek? Jak to cenowo wygląda walka tutaj cenowa?
Znaczy, tak, przyglądając się w ogóle poczynaniom chińskich producentów czegokolwiek związanego z motoryzacją, to faktycznie zauważalny jest w częściach, w podzespołach dużo produktów chińskich. Z olejami wygląda to w ten sposób, że chińscy producenci nie mają jakby ciśnienia, żeby wchodzić z tymi produktami do Europy.
Bo może koszt jest zbyt drogi, żeby ciągnąć po prostu takie ilości, nie wiem, oleju.
Tak, to są produkty niebezpieczne, także myślę, że, że to też być jakieś ograniczenie. E, druga sprawa, e, my tutaj wewnętrznie jakby dajemy sobie jako, jako w Polsce zdecydowanie radę pod kątem ilości do, do wyprodukowania tych olejów, także, ale chińskich marek nie ma na rynku europejskim.